Siemano, witam wszystkich. Słuchajcie, <laughs> trójca odpalona, ostatni falownik <laughs> odpalony, także tutaj wisi na ścianie teraz trzy hybrydy. <laughs> Dwa allinone, czyli falowniki, które mają w sobie też baterie, takie wszystko w jednym, że tak powiem. No i tam hybrydowy deye jednofazowy z baterią dziesiątką. Nie chcę to ze sobą za bardzo współpracować przy ładowaniu, także już kilka opcji wykluczyłem, przestałem z tym walczyć i ustawiłem to wszystko tak, że te dwa, jak mają nadwyżkę, to wypychają mi aż tam do głównego magazynu energii, poddaję 12, bo za dużo tutaj było i na tym nowym, znaczy na tamtym deju też sobie AC couple odpaliłem, czyli wszystko, co tam jest wysyłane z tych, bo one tak lubią rzucić coś sobie od czasu do czasu, jeśli tam wyskoczy słonko za mocno i ta bateria nie przyjmie, bo tu jest 2 kWh, tu jest 2 kWh, czyli jest ustawione, żeby tą nadwyżeczkę sobie wyrzuciło, ale nie wyrzuca do sieci, <clears throat> tylko wyrzuca w tamten magazyn, a tam falownik to widzi, przejmuje, wykorzystuje na bieżąco albo wykorzystuje, wpycha w baterię. To zależy, jaka tam jest sytuacja, nie oddajemy dalej do sieci, to jest bardzo fajny temat. No i moje podsumowania też się zmienią, bo będzie teraz jedno duże z magazynów energii, bo słuchajcie, raz, dwa, trzy, cztery hybrydy mam. <laughs> I każda coś podbiera, każda coś oddaje. Tam na AC Couple to już w ogóle jak jest oddawane, to liczy na minus. Ja nie będę dokupywał dodatkowych liczników, bo to nie ma sensu. Całość mogę wyliczyć sobie śmiało z tego. To, co wyprodukowały. Później minus to, co oddane do sieci, ale to akurat z tych nie jest nic oddawane do sieci, tylko z gridowego, ale tamten też jak oddaje, to tam falownik sobie w międzyczasie też pobiera, bo jest ustawione tam, żeby był stały pobór. Także całościowo sobie z tego wszystkiego wyliczę i plus to, co... Coś mi do oka wpadło. I plus to, co pobrałem z sieci, także będę wiedział, jakie jest zużycie. No i 4 hybrydy, słuchajcie, no to już tak z 5 kWh na dobę pewnie stałego poboru będzie pod nie. Jak na razie zabawa, nie? Plan jest na przyszłe lata zupełnie inny, temat testowy, także <clears throat> już sobie hula, nawet troszeczkę słonka wyskoczyło. O, tutaj, zobaczcie, idzie. Tutaj mamy tak, o, może tak, tutaj mamy taki układ, to jest Lifelynk S i tu jest instalacja 2,2 kW. Układ szeregowy.
Południowy zachód, zaraz wam pokażę dla tych, co nie widzieli. 1300 watów idzie i tam z 52 waty jest oddawane. <laughs> No właśnie, że to nie jest do sieci oddawane, tylko tutaj o, akurat jeden drugi wypycha, bo przedtem jeden na przykład oddawał, a drugi to pobierał. I tak na odwrót, tak się między sobą drapały. A tutaj mamy 756 watów i tu jest taki układ. Tu jest układ praktycznie tylko i wyłącznie równoległy, bo tu macie dwa panele spięte równoległe pod jedno MPPT i tutaj też macie dwa równolegle pod drugie, także każdy panel sobie działa osobno. Zacienienie na jednego zadziała, drugiego to nie interesuje, bo tu między sobą diodami już się obronią. No i później tutaj jest osobne MPPT. Także dzisiaj świeżo odpalone, o widzicie, o ten zaczyna, że tak powiem, pobierać <laughs> niby z sieci, a ten zaczął nagle więcej oddawać. A dlaczego tak się dzieje, słuchajcie? Bo ich przekładniki wiszą tutaj na linii przed jeszcze tutaj tym daję. To jest zasilanie do tego i później idzie mostek i później zasilanie gridowe idzie ten tamtych. I tutaj już się zaczyna miszmasz za dużo robić. O, od tego przekładnik jest tam w skrzynce rozdzielczej, dlatego ten ma nawet wyłączone 0 export to local, zero export to city, bo tu się po prostu, no, miszmasz dział. Tu wszystko energia szła w dobrą stronę, ale on nie wiedział, co ma liczyć, bo on widział, że coś tu przepływa, coś tam przepływa. Dlatego tutaj sobie leci jeszcze, no, 1400 watów, bo tu jest instalacja południowy wschód na ścianie, a mamy godzinę, widzicie, 12, także schodzi z niej, że tak powiem, schodzi z niej słońce. Jest taki, żeby sobie się pobawić, potestować sobie to wszystko, słuchajcie. I tak to ma działać, że już się jeszcze raz przyłączę, żeby się też ta energia nie traciła z tego wszystkiego. Proszę zrobić. Zamysł jest taki, że jeśli ładuję auto elektryczne albo ogólnie zaczyna mi z tej baterii brakować, no to on wtedy zaczyna pobierać sieć. Dla niego siecią jest duży magazyn energii z falownikiem 12, ale te przekładniki wtedy widzą i zaczynają dopompowywać do niego. Także one z tej baterii albo jak jest słonko, dopompowują. Jeśli to sobie normalnie działa, to ten falownik, ta bateria się naładuje do pełna i on stoi praktycznie w miejscu. Zastanawiam się, czy niego odsyłkę zrobić, ale ja przeważnie jak się auto ładuje, to i tak ładuję z tego i się rozładowuje, to jeszcze kombinuję. A tamte, jak się naładują, to zaczynają wypychać i wypychają do tamtego magazynu. Bo mówię, jak tutaj AC couple włączyłem, to się już w ogóle cud nad Wisłą zaczął z tym wszystkim dziać i to nie ma sensu. Także lepiej w duży magazyn to wszystko wpychać I tyle, a to są takie małe moce, że ja teraz i tak wszystko wciągam na bieżąco. Także jak jestem, to sobie obserwuję i ładuję z tego auto elektryczne. A tak to wygląda tutaj, słuchajcie. Także tutaj mamy pod tego S, Lifelink S-a. Tutaj mamy 5 paneli spięte szeregowo. A tutaj macie te panele, tylko kogut. Nie, ja. A tutaj macie, wam się nie wypieprzą na tych kamieniach, no tu macie te 4 panele. Tylko właśnie widzicie, dwa panele są w pionie, a dwa są na leżąco. Także różne kąty, ale każdy panel działa sobie osobno, przez to, że tam, nie wiem, czy to będzie widać, o, tam jest tak pięknie trytkami spięta właśnie te rozdzielacze. I to jest jeden string, to jest drugi string, to jest też jeden string. A i tutaj dodaję jest też jeden string, 3,2 kW. Tu mamy 1,6 kW i tam mamy 2,2 kW. Także słonko świeci bardzo ładnie i to mnie cieszy. Trackerki łapią, to jest główny temat u mnie. Jeden i drugi tracker. No i tyle. Będę obserwował, troszeczkę, o, tu się przejaśniło, także łapiemy, bo wczoraj już wieczorem, wczoraj wieczorem wrzuciłem na grupie, daję jeszcze informację, bo idę, piszcie coś i piszcie i piszcie. Dwunastka zaczęła piszczeć mi, co on tak piszczy, o co mu chodzi, nie? I tak ni z gruchy, ni z pietruchy, patrzę na błędów, nie ma, nic nie ma. A tak jakiś już śpiący byłem, ogólnie nie pomyślałem, ale myślę, nagram film, tam wrzucę do mecenasa, do Radka. Oni też tam bardziej w temacie czasami są. <laughs> Ogólnie trzeba było biper wyłączyć, bo był wkurzający, ale później za chwilę przemyślałem, bo no mówię, nowy soft wszedł i w nowym sofcie piszczy po prostu, jak jest niski stan baterii. Już to, co jest ustawione. No i to piszczy, także trzeba było ten biper wyłączyć i tyle. No tak na pierwszy rzut oka nie skapowałem, później przemyślałem, no faktycznie, chyba to właśnie to i to finalnie było to. <laughs> Także takie przygody. A tutaj zabawa. To jest cały czas, słuchajcie, zabawa. Ta instalacja zostanie tutaj już na stałe, a ta instalacja dzisiaj wiszą, jutro nie wiadomo, co będzie dalej. Co czas pokaże, kanał się rozwija, bawimy się. Także szczęścia, zdrowia, pomyślności. Dziękuję za kawy, za suby, za lajki. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!